Dobra, następna, kurwa.
Ale tu nawet nie macie włożyć, kurde.
Ale do przodu nie mam gdzie, ej!
Nie masz, nie? Aha, bo to... No ale amelinium jest. A tu, tu lifta nie wyszłoby podłożyć?
Aluminium jest.
No i to w tym pierwszym miejscu.
A pracują na nie, pracują!
Mam wrażenie, że lekko się oddala.
A to rzeczywiście wy! A, no.
Ale medialnie jak się sprzedaje...
W ogóle kurwa nie, nie byliśmy przygotowani na wertepy. Co tam, walkover już w tym stanie? A,
Dominik, schowaj się!
to w tej konfiguracji mam trzecie miejsce.
Czekaj, Maniek, poczekaj, Maniek! On nic nie da, Adam. On wisi, kurwa, tu. Na przednim moście wisi, kurwa. Maniek, drzwi zamknij tylko, Maniek, drzwi przymknij. No bo się zaczyna, kurwa, show.
Cześć, gdzie jest meta? Tu czy tam?
Idzie Maniek, czekaj, Maniek.
Maniek, ty tylko pilnuj, żeby nam kurwa nie zgasło, a oni niech robią robotę.
Maniek! Ej!
Poszło! Nawet drzwi nie zdążył zamknąć. Ale co, zrobi? Chyba robimy drugi raz.
Chuj z drzwiami, kurwa.
Próbujemy drugi raz, rozumiem.
Nie prób...